Royal Mint znana jest inwestorom przede wszystkim z emisji brytyjskiej Britannii, która zaliczana jest do grona najpopularniejszych monet bulionowych. Nie ma w tym przypadku, dlatego że motyw tytułowej Britannii, będącej żeńskim ucieleśnieniem mieszkańców Wysp Brytyjskich, jest obecny w kulturze już od czasów Karola II, a więc od XVII wieku. Britannia nie jest jednak jedyną postacią głęboko zakorzenioną w brytyjskiej tradycji, której Royal Mint zadedykowała rewers monety. Serdecznie zapraszamy na krótką prezentację złotej monety Król Artur 2023, która jest częścią wyjątkowej serii Mity i Legendy inspirowanej brytyjskim folklorem. Design prezentowanego waloru przenosi nas w niezwykły świat legend arturiańskich. Rewers monety przybliża sylwetkę legendarnego króla Artura, celtyckiego władcy Brytów z okresu wczesnego średniowiecza. Pierwsze wzmianki na temat króla Artura pochodzą z IX wieku z kronik mnicha Nenniusza, które do dziś pozostają nieocenionym źródłem wiedzy na temat historii Anglii i Walii. Znany ze swej szlachetności, sprawiedliwości, nieustraszoności i charyzmy, król Artur był założycielem rycerskiego Bractwa Okrągłego Stołu, którego głównym celem była walka ze złem. Stał za budową zamku Camelot, będącego siedzibą samego władcy, jego żony oraz doradcy, czarodzieja Merlina. To właśnie w zamku Camelot znajdowała się komnata z okrągłym stołem, wokół którego zbierali się rycerze. Historia króla Artura, przekazywana na przestrzeni wieków, do dziś stanowi jedną z najpopularniejszych europejskich legend ze względu na uniwersalność wydźwięku. Z tego względu król Artur pozostaje jedną z ulubionych postaci zarówno twórców literackich i filmowych, jak również artystów. Na rewersie monety znajduje się projekt autorstwa ilustratora Davida Lawrence'a, przedstawiający legendarnego króla Artura dzierżącego w dłoniach słynny miecz Excalibur, który władca otrzymał od Pani Jeziora po tym, jak złamał poprzedni miecz z kamienia. Według legend arturiańskich broń ta miała być wieczna, a jej pochwa miała tę właściwość, że noszącemu nie zagrażały jakiekolwiek rany. Na prezentowanym walorze król został ukazany na tle zamku Camelot. Oprócz tego na rewersie monety widnieje jej nazwa, rok emisji, informacja o próbie złota, z jakiego została ona wybita oraz inicjały projektanta. Z kolei na awersie monety widnieje dobrze znany projekt wizerunku byłej królowej Elżbiety II według projektu Jodiego Clarka. Twarz monarchini jest skierowana w prawą stronę, a jej głowę zdobi korona. Poniżej wizerunku królowej widnieją inicjały projektanta. Dodatkowo na awersie znajdziemy skrót łacińskiej sentencji, która w języku polskim oznacza z łaski Bożej Królowo obrończyni wiary, informację o wartości nominalnej oraz napis Elizabeth II. Rant monety jest ząbkowany. Złoty Król Artur jest monetą klasyfikowaną do kategorii produktów premium.
Nie bez przyczyny przykuwa uwagę nie tylko entuzjastów legend i historii, ale również stanowi obiekt zainteresowania inwestorów, którzy zwracają uwagę na niekwestionowane walory estetyczne złota. Moneta bita jest przy zachowaniu najwyższych standardów jednej z najbardziej renomowanych mennic w Europie, która może poszczycić się przeszło 1100-letnią tradycją. Moneta Złoty Król Artur 2023 jest dostępna w Tavex od ręki. Serdecznie zachęcamy do zapoznania się z aktualną ofertą monet bulionowych dostępną na stronie www.tavex.pl lub do odwiedzenia jednego z naszych oddziałów stacjonarnych zlokalizowanych w różnych miastach Polski. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak zawsze zachęcamy do subskrybowania z dzwoneczkiem, lajkowania i komentowania. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!